Witam się z wszystkimi po drugiej stronie kamery na moim kanale Monika Prezentuje. Pozdrawiam wszystkich oglądających serdecznie. I chciałam dzisiaj pokazać kolejną paczkę, która dotarła do mnie z kwiatami. Jak mówiłam w którymś z kolejnych filmów, jak pokazywałam mieczyki, że spodziewam się paczki z tulipanami, więc paczka dzisiaj do mnie dotarła, więc przystąpmy do oglądania tych kwiatów. Ja już sobie otworzyłam, wiem, co tutaj jest, a Wam pokażę. Jest tutaj już narysowane te tulipanki. Jest to tulipan wyglądający w ten sposób, taki biały z czerwonymi wstawkami. Jest tego tulipana 5 sztuk. Taki tulipan. Następne opakowanie. Jest to taka mieszanka tulipanów różnego koloru, takie nisko rosnące, miks, jak widać tutaj na załączonym obrazku. I zobaczcie, jak już fajnie widać, wypuszcza szczypiorek. Oczywiście widzicie, opakowania są tutaj z dziurkami, ale jeszcze będę musiała poczekać pewnie do początku kwietnia, jak je wysadzę. Także one muszą być jeszcze w domu, ale są bardzo duże, ładne cebulki. Ja mam tylko tulipany czerwone i żółte. Nie tupaj, mój pomocniku, dzisiaj mój pomocnik w domu i tutaj mi tupie, także nie zwracajcie uwagi na hałasy. Tulipan zielono-kwiatowy, mieszanka też miks takich tutaj widocznych tulipanków, 10 też cebulek, też one bardzo ładnie rosną. Tutaj mi podsuwa. Mamy tutaj z paragonem, dobra. Następną rzeczą są tutaj taki narcyz żółty, 10 sztuk. Taki tutaj z taką, jak ja to nazywam, taką trąbką. I też jak widzicie, ładnie już on wypuszcza cebulki. Można by było nawet już go sadzić do ziemi.
Kolejną rzeczą są znowu tulipanki. Też miks takich tulipanów. Tulipany bardzo ładne kwiaty i kwitną, są rośliną wieloletnią, więc nie trzeba jej wykopywać już na zimę. Tulipan mieszanka miks, jak widzicie, też takie kolorowe, 10 sztuk i też one ładnie rosną. I tutaj jest kolejny narcyz, bardzo podobny do tamtego narcyza, tylko jest to troszkę niższy narcyz botaniczny, również tych cebulek 5 sztuk, jak widzicie. I tutaj jeszcze do całej przesyłki mamy gratis z tulipanów, miks tulipanów 5 sztuk, nie ma obrazka, także myślę, że one są różnego rodzaju kolorystyczne. I może Wam tutaj, jeżeli złapię ostrość, to Wam tutaj pokażę. W sumie zatem kwiaty 47, 44 z przesyłką i narcyz botaniczny. Narcyz botaniczny, momencik, którym to narcyz był botaniczny, czyli tak, narcyz ten botaniczny, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieli na tym paragonie, za 5 cebulek było złoty 99. Następny był narcyz tradycyjny, za narcyz tradycyjny 10 sztuk było 5,49 cena. Tulipan, mieszanka mix 10 sztuk. Mieszanka mix 10 sztuk to cena 3,99. Zaraz to następny wielokwiatowy mieszanka tulipan zielonokwiatowy, zielonokwiatowy miks mieszanka. Tutaj 10 sztuk to było 9,49. To były akurat droższe te tulipany. Tutaj ten tulipan papuzi za 5 sztuk 4,49. I za tą mieszankę, wielokwiatowa mieszanka mix Wielokwiatowa mieszanka mix. Tutaj nie wiem, która to właśnie była. Tu jest ile? 10 sztuk. Też chyba 9,49. I takie to moje kwiatowe zakupy. Przy okazji jeszcze mam 5, jak widzicie, do zakupów gratis. Myślę, że jak za taką ilość tych w sumie cebulek, bo tu mamy 5, tu mamy 10, to mamy w sumie 15, tu mamy 5, mamy 20, tu mamy 10, mamy 30 i tu mamy 10, mamy 40. 40 mamy samych tulipanów. I tutaj mamy narcyza 10 sztuk i narcyza 5 sztuk, czyli 40, dobrze mówię, 40 sztuk tulipanów i 15 sztuk tego narcyza. Także jak za cenę 50 zł myślę, że jest ok, nawet z przesyłką. No cóż, teraz tylko trzeba czekać, aż będzie wiosna i, moi drodzy, wysadzać i czekać na kwiaty po prostu. Nie wiem, czy w pierwszym roku one mi zakwitną. Się okaże, będę pokazywała, jak one będą rosły. Kto jest ciekawy, niech obserwuje na bieżąco. Wiem, że u mnie na kanale jest różna tematyka. Są osoby ze względu na jedną tematykę, na drugą tematykę, więc jeżeli ktoś jest po prostu zainteresowany sprawami ogrodniczymi, bo sezon, jak widzicie, już niedługo się zacznie, już pokupowałam różnego rodzaju nasiona, są filmy. Kto nie widział, to zachęcam do zobaczenia, jeżeli go ten temat interesuje, z nasionami, z kwiatami. No cóż, moi kochani, żegnam się i czekamy na wiosnę. Pa!